Tak wyglądają nasze poranki. Wychodzimy z Lakusiem na mały spacerek. Ja zazwyczaj łapię jakiś patyczek. I Lakuś jest bardzo ucieszony. No chodź, mam coś dla ciebie. Dzisiaj będziemy mieli słoneczko. Dzisiaj jest Czarny Piątek, zaraz po <clears throat> święcie Dziękczynienia. Tutaj jest dość duże to święto w Ameryce. Wszyscy się tym przejmują. To jest jak Wigilia w Polsce, mniej więcej, jak święta bożonarodzeniowe. O, Lakuś. I wszyscy siedzą w domach i zajadają, a my będziemy pracować dzisiaj i Eli ma przyjść. Będziemy kolejne rzeczy robić prawdopodobnie z betonu. Plan jest taki, żeby wykorzystać te najbliższe dni, ten weekend i przyszły tydzień, żeby dokończyć fundamenty w paru innych małych struktur, które też planuję wybudować. Chodź, Lucky. Lucky. On nie słyszy niestety, bidak. Już jest głuchy. Dobrze, chociaż widzi i ma węch. W porządku. W ten sposób się nie zgubi. Dzisiaj dosłownie wyganiał mnie z wyra, żeby rano wyjść na spacerek, tak? Porzucać patyczkiem. Chodź. Tak. Hej. No chodź jeszcze raz. Lucky. A nie słyszy niestety. Pieseczku. No chodź tutaj. Zobacz, co mam w ręce. O, teraz zauważyłeś, tak? Muszę go troszkę wyganiać, bo on się troszkę tutaj nudzi, kiedy pracujemy.
Praca niebawem się skończy. Przynajmniej przy tych fundamentach. Zobaczymy, ile uda się zrobić. Jeśli zrobimy, to na wiosnę będzie można już stawiać te konstrukcje. Nie chcę zaczynać stawiania konstrukcji teraz, kiedy w zasadzie zostało dosłownie niewiele dni i będzie zimno. Już uprzedziłem Ilaja, że niestety, ale na zimę raczej zajadę do Mesa, do domu, bo nie będę budował, bo jest zwyczajnie troszkę za zimno. Tutaj w rączki. Łapki grabieją na mrozie czasami. O, może jak jesteśmy tutaj, to pokażę to miejsce wczorajszej pracy. W zasadzie myśmy już zakończyli tutaj pracę nad kolejnymi fundamentami. Tu będzie warsztat. Tak zwany, ja nazywam to brudnym warsztatem, że tu będą po prostu, można będzie drewno rąbać, pracę nad metalem i innymi rzeczami. A będzie jeszcze drugi warsztat, tak zwany czysty, gdzie będę mógł mieć elektronikę, drukarki 3D i tak dalej, gdzie nie będzie dużego zabrudzenia, zapylenia. I tutaj już mamy zrobione te podstumenty, zasypane wczoraj, zostały przez Ilaja i tutaj wylaliśmy też kolejne rzeczy, trzy ostatnie w tym miejscu. Dzisiaj będziemy zdejmować i zasypywać. I potem będziemy kłaść te plastikowe rzeczy pod gravel, przepraszam, pod żwir. Żwiru jak zwykle mamy za mało, więc nie można za bardzo dokończyć wysypywania tego tutaj. To idzie bardzo powoli. Trzeba bardzo, bardzo dużo żwiru niestety na te płaszczyzny, na te podłogi. Tutaj widać, że druga komora już została, już jest zasypywana. Powolutku. Powolutku i stopniowo. I potem jeszcze trzecia. I pewnie nie zdążymy tego wszystkiego zasypać w tym roku. Zostawię to zwyczajnie tak, jak jest na zimę. Będziemy kończyć to w przyszłym roku, kiedy zaczniemy już właściwą konstrukcję. Będziemy budować z drewna strukturę, a jednocześnie będę przywoził ten żwir i będziemy go sypać w różne miejsca.
W tej chwili zachowuję ten na pracę przy betonie, bo będziemy jeszcze odlewać nieco cokołów przez te najbliższe dni. Będzie trochę roboty. No to czas może na kawkę.